Tutaj czas płynie jakby wolniej, pośród lasów i wód, nad Odrą i Baryczą. Rozlewa się po łęgach, wędruje nad koronami drzew, niesie się w rozległych przestworzach, sączy w ciszy poranków. Odmierzają go rytmy pór roku, przeloty dzikich gęsi, pląsy motyli, przebarwianie się liści, survival łabędzi. Oto magiczna kraina Ujście Baryczy. Odra w okowach zimy. Na miejscowym odcinku rzeki gromadzą się wszystkie rodzime gatunki łabędzi, by przetrwać trudny okres. Oto łabędzie nieme, łabędź krzykliwy i łabędzie małe. Lasy łęgowe trwają w zimowym uśpieniu, nie licząc kującego dzięcioła dużego. Za to nad wodami panuje ożywienie. Na odpoczywające kaczki krzyżówki z zainteresowaniem spogląda norka. W przyujściowym fragmencie Baryczy zimuje wiele gatunków ptaków wodnych. Oprócz wszędobylskich krzyżówek spotkamy tu gągoła i nurogęś. Nierzadkie są kormorany.
By wytropić płochliwą wydrę, trzeba poświęcić sporo czasu i mieć dozę szczęścia. Również obserwacje bobrów przy żeremiach wymagają zachodu. Sprzyjającą okolicznością jest fakt, że zimą oba te gatunki nierzadko bywają aktywne za dnia. Rozległe pola krainy Ujście Baryczy sprzyjają obserwacji lisów i saren. Przedwiośnie. W łęgu jesionowo-olszowym pod Osetnem topniejący śnieg odsłania łany skrzypu zimowego. W tym okresie w Dolinie Orli rezydują wielkie stada dzikich gęsi. Dominują tu gęsi tundrowe, białoczelne i tajgowe. Trafiają się też rzadkości, jak bernikle białolice. Bielik zawsze wzbudza popłoch wśród stada gęsi. Żurawie uwielbiają tańczyć, także z broniącymi swych gniazd czajkami.
Ich entuzjazmu nie gasi nawet przechodząca chmara jeleni. Jakiż zachwyt wzbudza wiosenne zakwitanie wawrzynka wilcze łyko. W łęgu nad Rowem Polskim towarzyszą mu przylaszczki i przebiśniegi. W innych łęgach nie brak zawilców, kokoryczy czy miodunek. W łęgach jesionowo-wiązowych nad Odrą zakwitają ziarnopłony i złocie. Tutejsze lasy łęgowe należą do najcenniejszych na Dolnym Śląsku. Dobrze czują się tu dzięcioły czarne. Odrzańskie starorzecza są domem wielu żurawich par, a także schronieniem dla żab moczarowych i azylem dla gęgaw. Jednak największą atrakcją krainy Ujście Baryczy są lęgi łabędzi krzykliwych. Na podmokłych łąkach u progu lata zakwita storczyk kukułka szerokolistna i rozwija się paproć nasięźrzału. Na skarpie pod Ryczeniem w ciepłolubnej dąbrowie grzeją się smułka i miodownik.
W gąszczu leśnym pod Golą Górowską zakwita pnącze wiciokrzew pomorski o przyjemnym zapachu. Zalewane lasy łęgowe nad Odrą i Baryczą to europejskie dziedzictwo przyrodnicze krainy. Bytuje w nich i rozpowszechniona kapturka, i rzadka pachnica. Rzeka Barycz latem porasta łanami grążeli. Żyją nad nią dwa przyrodnicze klejnoty. Ważka świtezianka lśniąca i zimorodek. Podczas gdy samiec kopie norkę, samica zajęta jest toaletą. Potem nastąpi zmiana. Miejscowe starorzecza porastają takie osobliwości jak łączeń, strzałka wodna, pływacz zwyczajny, salwinia pływająca czy herbowa roślina nadodrza kotewka orzech wodny. Kraina Ujście Baryczy jest ostoją zarówno łąk wilgotnych, jak i świeżych. Ale takich łąk selernicowych z łanami czosnku kątowego nie znajdzie się w całej Dolinie Baryczy. Spotkamy tu zarówno pospolitego pawika czy tygrzyka, jak i rzadkiego modraszka nausitousa czy napierśnika. Na lewym brzegu Baryczy występują rozległe bory sosnowe. Przeważa tu bór świeży z orlicą czy wrzosem. Są też płaty boru suchego z chrobotkami i płucnicą islandzką.
Najdzikszymi lasami krainy są Olsy. To w nich odbywa się misterium rykowiska jeleni. Również tu możemy usłyszeć przejmujące wycie wilków. Złota polska jesień maluje krainę Ujście Baryczy ciepłymi barwami. Kolorowe buczyny oraz grądy pod Bartkowem i Pobielem zachęcają do nieśpiesznych wędrówek. Zieleń utrzymują teraz jedynie rośliny zimozielone, paprotka i bluszcz. Jesienią najefektowniej prezentują się wiekowe drzewa, dąb pod Miechowem czy platan w Lechitowie. Jesienne mgły otulają krainę Ujście Baryczy, jedno z najbardziej urokliwych i najcenniejszych przyrodniczo miejsc na Dolnym Śląsku, szykuje się do zimy.